Cześć YouTube, cześć Ruch Wkurwionych, cześć wszystkie kuce, kucyki, morony i inne korwinoidy. Ja jestem To Nie Przejdzie, Piotr Kupś. Piszę bloga popularno-naukowego i mam przyjemność przedstawić Państwu filmik, w którym pozwalam sobie kontestować pewne stwierdzenia użyte w filmie Globalny Przekręt. Zapraszam.
Od kilkudziesięciu już lat jesteśmy straszeni wizją globalnej katastrofy polegającej na stopnieniu wszelkich lodów i zalaniu całej Ziemi wodą. Przyczyną wszystkiego ma być oczywiście globalne ocieplenie, ale o co w tym wszystkim chodzi? Bo jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Hmm, sprytnie zasugerowana teza. Historia badania e, efektu cieplarnianego ma dwieście lat, nie kilkadziesiąt, jak mówi pan Najzer. E, jako pierwszy taką możliwość kumulacji ciepła przez atmosferę e, rozpatrywał Jean-Baptiste Fourier w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku, fizyk, dzięki któremu mamy notabene e, format M P trzy. siedemdziesiąt lat później zajął się tym problemem Arrhenius, e, szwedzki chemik. Ale narodziny nowoczesnej klimatologii i badania klimatu w ogóle możemy umiejscowić przy nazwiskach dwóch naukowców, to jest Rogera Revilla i Charlesa Keelinga, którzy jako pierwsi zaproponowali mierzenie stężenia dwutlenku węgla w atmosferze i porównywania tych wartości z innymi. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku taki według pana Najzera pseudonaukowiec, a według mnie jeden z najbardziej zna-, zna-, znamienitych fizyków w historii i kosmologów przy okazji, Carl Sagan zasugerował, że dwutlenek węgla i globalne ocieplenie obarczone są tak zwanym pozytywnym sprzężeniem zwrotnym. Saganowi chodziło o to, że kiedy atmosfera będzie podgrzewana, kiedy Ziemia będzie podgrzewana, wtedy na skutek topnienia czap lodowych z, z lodu, który jest tam umiejscowiony, zacznie wydobywać się metan i dwutlenek węgla, uwięziony tam tysiące lat wcześniej, tak? Co jeszcze bardziej pogrubi ten kocyk nad nami, potęgując efekt szklarni. To nie jest jakaś wiedza tajemna, masońska czy spisek ludzkości reptylian, to jest po prostu wiedza ogólnie dostępna, panie Najzer.
Zwolennicy teorii globalnego ocieplenia starają się możliwie skomplikować to wszystko i przedstawić nadwyrost tak, aby państwa przestraszyć, aby udowodnić, że konieczna jest walka z czymś, co nie istnieje.
Okej. Pan Najzer akcentuje bardzo słowo teoria globalnego ocieplenia, jakby chciał powiedzieć, może to tylko moje wrażenie, że jest to coś niepotwierdzonego, coś jak hipoteza, przypuszczenie.
Otóż nic bardziej mylnego. Tak zwana teoria globalnego ocieplenia to fakt naukowy, ma status równy z teorią ewolucji. Nikt z tym już teraz nie dyskutuje w zasadzie, tak? Pan, pan Najzer nie rozumie, co samo w sobie nie jest niczym nowym wśród kuców Korwina, że klimatologia ogólnie to bardzo skomplikowana dziedzina wiedzy, interdyscyplinarna nauka łącząca w sobie takie dziedziny jak fizyka atmosfery, meteorologia, geologia, hydrologia, oceanografia. Ale jak sądzę, dla pana Najzera to jest bułka z masłem. A właściwie jakie ma pan wykształcenie?
Cykle podnoszenia i opadania temperatury w historii świata są, są nam znane, doskonale wiemy, jak wygląda ta amplituda i kiedy kolejne podniesienie temperatury o pół, może jeden, może dwa stopnie nastąpi, natomiast to nie będzie miało absolutnie żadnego wpływu na to, czy lodowce stopnieją, czy nie stopnieją, ponieważ jeżeli tam w tej chwili jest temperatura minus kilkadziesiąt stopni, to podniesienie jej w skali globu o dwa, trzy, czy nawet pięć czy dziesięć stopni nie spowoduje stopnienia tych lodowców.
Jak już jesteśmy przy lodowcach i poziomie mórz, sugerowałbym, panie Najzer, by wziął pan jakiekolwiek opracowanie naukowe na ten temat i zobaczył, jak to wygląda. Ja zadam panu pytanie, panie Najzer, jakim cudem poziom mórz i oceanów się podnosi, skoro Ziemia jest hydrologicznym obiegiem zamkniętym właśnie stopienia lodowców?
Ale o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi? Pseudonaukowcy, zwolennicy tej teorii, twierdzą, że wszystkiemu winna jest emisja dwutlenku węgla do atmosfery.
Pseudonaukowcami Najzer nazywa tysiące specjalistów w dziedzinach, które wymieniłem wcześniej, z całego świata. Oszustami i hochsztaplerami, pseudonaukowcami nazywa pan Najzer chociażby pana profesora Malinowskiego z Uniwersytetu Warszawskiego, specjalistę w tej dziedzinie, ale nie tylko jego. Dziesiątki specjalistów z całej Polski nazywa pan Najzer pseudonaukowcami. I mówi to człowiek, który stwierdził pseudonaukowość tych ludzi na podstawie kilku danych z Wikipedii.
Prawdą jest, że tego dwutlenku węgla w związku z rozwojem y, przemysłu, techniki wydzielamy do atmosfery coraz więcej. Ale jak to wygląda w rzeczywistych liczbach, ponieważ matematyka nie kłamie. Cały świat produkuje trzydzieści cztery miliardy czterysta sześćdziesiąt sześć milionów ton dwutlenku węgla rocznie. Ale co dzieje się z dwutlenkiem węgla emitowanym do atmosfery? Zapewne każdy, kto ukończył szkołę podstawową, słyszał o procesie fotosyntezy.
No i teraz sprawdźmy, jakie są moce przerobowe lasów, jakie znajdują się w tej chwili na Ziemi, w odniesieniu do tego, ile tego dwutlenku węgla do atmosfery się dostaje. Według Banku Danych o Lasach obecnie na Ziemi znajduje się cztery miliardy trzydzieści trzy miliony sześćdziesiąt tysięcy hektarów lasów. Natomiast według Centrum Informacyjnego Lasów Państwowych jeden hektar lasu jest w stanie pochłonąć od stu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu ton dwutlenku węgla rocznie. Jeśli wymnożymy ilość lasów przez moce przerobowe jednego hektara, otrzymujemy wynik i jest to siedemset osiemdziesiąt sześć miliardów czterysta sześćdziesiąt sześć milionów siedemset tysięcy ton dwutlenku węgla rocznie.
To prawda, ludzkość emituje do atmosfery około trzydziestu pięciu miliardów ton dwutlenku węgla rocznie. I to jest bodajże jedyna prawdziwa informacja podana przez e, pana Najzera. Pan Najzer niestety niepełnosprytnie zestawia e, emisję C O dwa do atmosfery z, możli- z możliwościami absorpcji e, C O dwa przez rośliny. Notabene również przez oceany, czego pan Najzer nie wymienił, być może nie wie. Tu się zaczyna robić naprawdę śmiesznie, ponieważ pan Najzer nie wie, że czterdzieści procent emisji C O dwa do atmosfery w niej zostaje. sześćdziesiąt procent zostanie pochłonięta przez roślinność i oceany. <clears throat> Zatrzymajmy się jednak na chwilę przy roślinności. Mam nadzieję, że nie jest niczym nowym ani jakimś stwierdzeniem magicznym to, że różne typy drzew i krzewów mają różny współczynnik absorpcji C O dwa. Są po prostu różne. Nie, nie wszystkie są przystosowane do wchłonięcia większej ilości C O dwa. Niestety występuje również zjawisko nazwane wylesianiem, czyli wyrębem drzew, które najlepiej widać z orbity, panie Najzer, czyli tam, gdzie pańskie brednie powinny wylądować jak najszybciej. Kolorem czerwonym zaznaczono obszary, gdzie nie ma już żadnego drzewa i nie wygląda to optymistycznie, prawda? A co z oceanami, o których nie wspomina pan Najzer? No cóż, nic fajnego, ponieważ nadmiar dwutlenku węgla powoduje zakwaszanie oceanów, czyli spadek P H. Co to oznacza? Oznacza to tylko tyle, że na przykład rafy koralowe, które są siedliskiem i schronieniem dla prawie trzech milionów gatunków ryb, skorupiaków i innych stworzeń, E, zaczną powoli wymierać. E, co za tym idzie, wiele gatunków nie będzie miało gdzie się schronić i powoli ulegną zagładzie. Tym samym e, załamie się mm, łańcuch pokarmowy, od którego my również jako ludzie e, zależymy. Wkrótce pan Najzer może zauważyć, że po prostu nie da się jeść pieniędzy. Ale to nie wszystko. Jest jeszcze niepozorny fitoplankton. Często mówi się o płucach Ziemi, mając pewnie na myśli lasy deszczowe Amazonii. Otóż nic bardziej mylnego. Największym dostarczycielem tlenu do atmosfery jest właśnie fitoplankton, który, tak, tak, panie Najzer, wymiera od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Wyginęło czterdzieści procent fitoplanktonu i proces ten przyspiesza. Jeśli więc e, stężenie dwutlenku węgla w atmosferze rośnie, a rośnie, może to być e, związane ze stosunkowo młodą sytuacją, jaką mogłoby być e, przesycenie dwutlenkiem węgla e, biosfery. Przesycenie, czyli saturacja, e, wpływa na to, że e, biosfera, czyli systemy ekologiczne, takie jak e, oceany, lasy, e, przestają przyjmować większe, przestają przyjmować większe ilości dwutlenku węgla, ponieważ są nimi już przesycone. I niestety dostajemy pierwsze oznaki tego, że to się już dzieje. Europejskie badania nad saturacją lasów dwutlenku węgla, dwutlenkiem węgla dowiodły, że ta sytuacja ma już miejsce. Co gorsza, oceany również zdradzają pierwsze oznaki przesycenia dwutlenkiem węgla. A to znaczy, że jeżeli te dwa systemy nie radzą sobie z przerobem dwutlenku węgla, więcej ląduje go w atmosferze, panie Najzer.
Jak Państwu wcześniej powiedziałem, cały świat tego dwutlenku węgla produkuje trzydzieści cztery miliardy czterysta sześćdziesiąt sześć milionów. Jest to blisko dwadzieścia osiem razy mniej niż lasy, które obecnie rosną na Ziemi, są w stanie przerobić. Czy w takim razie emisja dwutlenku węgla faktycznie jest problemem, może doprowadzić do globalnego ocieplenia, które spowoduje tą wielką katastrofę? A co za tym idzie, czy Unia Europejska musi wydawać na walkę z globalnym ociepleniem aż tyle pieniędzy?
Bardzo mnie bawi, jak korwiniści i wszelkiej maści konserwatyści wycierają sobie mordę e, powiedzeniem Ronalda Reagana, że politycy e, chcą bardziej myśleć o przyszłych wyborach niż o następnych pokoleniach. I właśnie o to tutaj chodzi, ponieważ mnie, ciebie, drogi kucu, najpewniej za pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat nie będzie już na świecie, kiedy, kiedy będą żyły nasze dzieci, nasze wnuki.
I kiedy efekty globalnego ocieplenia będą bardzo widoczne. Będą wtedy pytali, dlaczego byliśmy tacy głupi i do tego do, dopuściliśmy. Po to inwestujemy w gospodarkę niskoemisyjną, w, po to śrubujemy normy, po to zakładamy filtry na kominach, po to, żeby mieć, zostawić coś swoim dzieciom. Po to, żeby nasz jedyny dom, Ziemia, był jeszcze miejscem, w którym da się mieszkać. A my w tym momencie sramy na środku pokoju i mówimy kompletnie nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, wróć. Tylko idioci mówią, że nic się nie dzieje. Szanowni Państwo, jak zdążyliście zauważyć, pan Piotr Najzer y, nie ma kompletnie pojęcia o fizyce klimatu, o hydrologii, o podstawach w ogóle e, nauki nazywanej klimatologią. I mam nadzieję, że udało mi się to wykazać. Przede wszystkim globalne ocieplenie to fakt naukowy, a nie żadna hipoteza. I albo to zrozumiemy i wdrożymy odpowiednie rozwiązania, albo możemy się pakować. Aha, i jeszcze jedno. Polska tylko do dwa tysiące dwunastego roku zarobiła na czysto na handlu pozwoleniami na emisję siedemset milionów złotych. Nie dokładamy do tego interesu. Nazywam się Piotr Kupś i nie boję się nazywać ignorantów po imieniu.